Kolejny odcinek. Dzień dobry, witam wszystkich ponownie. Rozpoczynamy kolejną serię o przysiadzie. Obunóż czy jednonóż. Jasna sprawa, że żeby w ogóle kogokolwiek nauczyć prawidłowego przysiadu, rozpoczynamy obunóż, ale nie ma na dzisiaj, na dzień dzisiejszy wątpliwości, że przysiad obunóż może być tylko preludium, wstępem, początkiem do wykonywania przysiadu jednonóż. Wyobraźmy sobie, że Mateusz wykonuje przysiad z lekkim przechyleniem na lewą stronę. Wykonaj ten przysiad. Prawda? I odpowiedź jest prosta. Wstawaj. My nie jesteśmy symetryczni. Nie ma osoby, która jak podzielimy na pół, to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Przyjmuje się, że jeżeli ktoś jest asymetryczny więcej niż dziesięć procent, to jeżeli ma zakodowane w mózgu, że ma silniejszą stronę lewą, to zawsze podczas przysiadu będzie kierował się bardziej w stronę lewą. Stąd wykonywanie przysiadu obunóż z gryfem, z ketlami, z jakimkolwiek dodatkowym obciążeniem będzie tylko powodowało zwiększenie asymetrii. Stąd nie ma możliwości symetryzować jakąkolwiek osobę, wykonując przysiad e, obunóż. Tylko i wyłącznie przysiad wykonywany jednonóż może doprowadzić do symetryzacji napięć mięśniowych i siły czy funkcji kończyny dolnej, łącznie z biodrem, z okolicą biodra, podczas wykonywania jakiejkolwiek czynności. Dlatego dążymy za wszelką cenę do ograniczenia wykonywania przysiadu obunóż na rzecz wykonywania przysiadu jednonóż. Królem ćwiczeń w dzisiejszym piśmiennictwie jest tak zwany Bulgarian squat. Narysuję tutaj na, na tablicy. Wszyscy to, podejrzewam, ćwiczący znają. To jest przysiad jednonóż z drugą kończyną opartą na krześle, na podejście na skrzyni, z reguły około czterdziestu centymetrów wysokości. Stosując wszystkie e, poznane już wcześniej reguły, ruch rozpoczyna się od stawu biodrowego, kolano się wysuwa e, w okolice linii e, palców, głębokość przysiadu jest limitowana prawidłową, zachowaniem prawidłowych krzywizn kręgosłupa. Oczywiście odmian przysiadu jednonóż jest bardzo dużo, ale pierwszą podstawową formą tego przysiadu jest tak zwany Bulgarian squat. Okej. Jak to było? W porządku? Znowu rewelacja. <laughs>